Czy wy mogliście się pokłócić?
Byliśmy na coś tam umówieni i gdzieś tam pomyślałem sobie, kurde, no mogłeś mi to stary powiedzieć wcześniej.
Mogłem rozczarować, wiedziałem, że muszę posłuchać serducha.
Jak duży miałeś dylemat, kiedy wybierałeś Kuleja zamiast boksera?
Miałem taki ląd, żeby po prostu zacząć strzelać do ludzi.
Mam poustawiane priorytety w życiu.
Priorytetem jest...
Hajs przede wszystkim.
Nie jestem tu ani dla pieniędzy, ani dla festiwalowych poklasków. Jest to dla mnie dawanie sobie nagród pocieszenia, bo jeżeli dostajesz 11 nagród, a ogląda cię 12 osób, to coś jest nie tak.
Jaka była geneza filmu Dziki?
100 lat temu ostatni zarejestrowany przez antropologów kultury przypadek osoby żyjącej, nie wiedzącej, że jest człowiekiem, to była dziewczynka, która biegała z antylopami na czterech łapach 50 km na godzinę. No i tak stworzyliśmy naszego bohatera.
Staliśmy na parkingu i Maciek właśnie mówił, że jest jeden problem. Stary. Ten bohater nic nie mówi.
Dlaczego podałeś pomocną dłoń Sebastianowi Fabijańskiemu po jego trudnym czasie w mediach?
Jeżeli ktoś nie lubi Sebka albo nie jest fanem jego decyzji i wyborów życiowych, to muszę powiedzieć, że ja też nie jestem, ale aktorem jest kurewsko dobrym.
Czy ograniczona obecność Sebastiana w pierwszych zapowiedziach była celowa?
Nie dziw się, jak komuś wchodzisz do chaty w butach i plujesz na dywan, że ten ktoś cię znowu nie zaprasza.
Po tych 2 dniach tego lęku coś odblokowało się.
Nasz film 12 grudnia będzie premierowo w sieci IMAX.